Witajcie serdecznie kolejnego dnia. Co ja otwarte auto miałem? Nie, całe szczęście. Dziś mamy poniedziałek, a w poniedziałki jest pierony roboty najwięcej. I dziadek nie lubi poniedziałków, prawda? Czy lubi? Lubi poniedziałki, super. Ale jest szklanka. Muszę uważać, żeby się ta pani nie wywróciła na moje auto. Jeszcze szybka żaba. Młody ostatnio coś takiego wymyślił. Widzę, że działa. Albo po prostu jest tyle szpachli. <laughs> Albo takie brudne. Nie wiem. Szybka żaba. W ogóle napisała do mnie jakaś firma Great Detectors i dzwonili do mnie przed chwilą. Zaraz prowadzę, więc nie będę gadał, bo nie mam tutaj w ogóle zestawu głośno mówiącego i tak dalej. Ale co oni tam chcą? Jakieś detektory Great 5000, Great Neutron. Coś tam zobaczę, pewnie jakiś chłam. Pisały już do nas kilka takich firm, kilka, dwie, max trzy takie firmy, które chciały, żebyśmy handlowali ich sprzętem. Jakieś takie w ogóle nieznane w naszym hobby firmy. I co? I prosiliśmy, żeby nam wysłali te detektory, żebyśmy sprawdzili, czy to jest w ogóle godne uwagi. Tak, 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 tak. I nie wysyłali nigdy. <laughs> Chcieli od razu powiedzieć zamówienie, hajs z góry i nara. Ale tym razem jest to trochę dziwne, bo oni do mnie dzwonili przed chwilą. To jeszcze czegoś takiego nie było, żeby do mnie jakaś firma dzwoniła. Zazwyczaj piszą jakieś maile. Co ja mam z nimi po arabsku gadać, bo to jest jakaś tam, widziałem, że Arabik, coś tam firma. Pan to chyba chciał ze mną na czołówę iść. Opla, nie mam rąk. A czemu w ogóle ja na Odyńcach nie zostałem i gdzieś jadę? W zasadzie już wracam. Nagrywki na główny kanał były. No i całe szczęście szybko się udało, szybko się uwinąłem i teraz widzimy się za chwilę na Odyńcach, bo tam jest tyle roboty, że to się w pale nie mieści. Tyle zamówień jest. O Jezus Mario! Gołąb. Podnoszą się bariery, jadymy. Pokażę wam jedną fajną rzecz. Ciekawe, czy znacie jakieś takie miejsce gdzieś u siebie w miastach. Oczywiście w takich, w których jeżdżą tramwaje. No jedź tym. Gdzie się kończą tory. Zobaczcie, tutaj tu jest tak zwana pętla przy Fakopie. I zobaczcie, tu jedzie tędy tramwaj. Jedzie, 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 zatrzymuje się i cofa, bo tu się kończą szyny. I on zawraca. Ciekawe, czy u was gdzieś coś takiego jest, bo zazwyczaj są pętle, a tu jest taka, wiecie, Taki trójkąt. Dzień dobry, Tomasz Neumann z tej strony, sklep odyncepl, zawsze takie coś słyszycie.
Dzień dobry, Tomasz.
I młody przygotował testery, tak to się nazywa?
Próbnik paleta kolorów.
Próbnik paleta kolorów i jest wojna między Kaki 88 a...
A granat 117.
No i ja jestem Kaki,
Na bluzę i na... Ty jesteś kaki i jestem granat.
a ty jesteś granat. I to jest na bluzę z nowym krojem.
I koszulkę z nowym krojem, z nową grafiką.
Z nowym krojem i jeżeli chodzi o kolor, to teraz będzie młody zaproponował kamień, nożyce, kamień do dwóch.
Do dwóch wygranych 3 razy.
Dobra.
Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeden dla mnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
dwa.
Jeden, jeden.
Jak 1, 1? Papier wygrywa przecież.
No papier wygrywa, a wcześniej ja wygrałem.
Nie, ja wygrałem.
Jak ty wygrałeś?
No wygrałem.
Ja to mam nagrane.
No dobra.
Zwracam honor, jest 2-0 dla młodego. No i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. 2-1.
A, inna taktyka.
Raz, dwa, trzy. No dobra, 3-1.
3-1. Dziękuję.
Wygrałeś.
Granat.
I jest granat, czyli wygrał granat.
117.
117 granat. Taki będzie kolor.
Już piszemy.
Na dwie kamery jadę. Nagrywam na godzinę bez cięć. Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny odcinek serii Godzina bez cięć. Dzisiaj na tapetę bierzemy ponownie Noktent Macro Legend. Moi drodzy, co ma na celu ta seria? Seria Godzina bez cięć powstała po to, aby pokazać Wam detektor w warunkach pracy w nieedytowanym w żaden sposób materiale. Dzień dobry, Tymon.
Buongiorno, buongiorno.
Śmiało wyłaź, śmiało wyłaź, śmiało wyłaź. Ja muszę zgrać materiał teraz. Materiał zgrany będzie się montował i idziemy pakować paczki. Co tu pakujesz, Maciej? W ogóle dzień dobry.
Wersa, dzień dobry.
Dzień dobry. I młody przyszedł, co to?
Przyszedłem was zasilić w naklejki, żebyście dawali.
Naklejeczki, naklejki. Żeby nie było, że paczki bez naklejek idą.
Tak, że nie dajemy.
Wersiątko. Dobra, idę ja też coś pakować. Kościoszek? Kościoszek?
No.
Dostanę ja coś w końcu do pakowania?
Nie wiem, jest jakiś błąd tutaj. Nie wiem co.
Patrzcie, odwiedzają nas i nas w ogóle kuszą nas jak diabły. Co? La Primera. La Primera Pizza.
Z rabatem.
Jeszcze z rabatem 50%. Oferta ważna do 4 lutego.
Właśnie.
Aż grzech nie skorzystać.
Patrzcie, ile bluzy zlazło i co chwilę bluzy pakujemy. Spodnie też schodzą, ale no bluzy to poszły jak burza po prostu, nie? Zamówień tych bluz jest w opór. Zobaczcie, ile tych paczek jest. Dziś jest naprawdę udany dzień. Naprawdę udany dzień. Tak, Tymon?
Ubierz się na wiosnę.
Ubierz się na wiosnę z odyncepl, ale ten musisz zamówić trochę tych bluz w takim wypadku.
Odwilż nadchodzi. Na razie dzwoniłem do kierownika Arkadiusza i do kierownika Dawida i być może na ten weekend będą jakieś...
Poszukiwania?
Raczej sobota, no.
Pisze się!
To
<laughs> Kolejnego gościa mamy i jest bardzo podobny do Kindziusia. Ja już się z tego śmiałem. Witaj serdecznie, Adamie.
Cześć.
Słuchajcie, Adama możecie kojarzyć bądź nie kojarzyć.
Tak jest.
Pasieka Paproć. On z Michałem Paterem tam mocno gdzieś tam się w Kambodży udzielałeś, nie?
No, byliśmy 4 miesiące w Kambodży. W dżungli żeśmy mieszkali przez 3 miesiące.
I żeś edukował Khmerów.
Tak, pasieki zakładałem.
I to jest twoje hobby i zaczyna się powoli przeradzać w jakiś tam biznes, no.
Tak jest. No, buduje się, nie?
Jaki ty masz kanał na tym YouTubie?
No. No, Pasieka Paproć. Mam i kanał na YouTubie Pasieka Paproć i sklep pasiekapaproć.pl, także wszędzie możecie mnie znaleźć.
Pasieka Paproć. I słuchajcie, patrzcie, takie wybory ma i jakieś pyłki pszczele i to jest jakieś strasznie prozdrowotne ponoć, tak?
Tak, tak. To trzeba mieszać z tym lub z tym.
Spotkaliście się?
Z wodą na przykład.
Mhm.
Tam z 2 łyżki takie duże te stodołowe tego, łyżeczka tego wymieszać, poczekać tak ze 2-3 godziny i wypić. Uwierz mi, że chłopaki tu będą 2-3 razy lepiej pracować.
Ale to rano, wieczorem?
Uwierz mi, zapłaci.
Młody będziesz ten pyłek.
Reguluje wagę organizmu, naprawia wątrobę. Można pić spokojnie, bo i potem sobie tam...
No to jak masz takie ciekawostki, to zapraszam, Pasieka Paproć.
Wszystko jest na kanale.
Teraz jedziemy z Tymonem pozałatwiać sprawy chemiczne banki, tak?
Tak, jedziemy do banku, do punktu, gdzie są też twoje wicki.
Chemiczne banki.
Wicki, dobrze mówię?
A no to wiem, gdzie, w tym, w Plejadzie.
No. Także jedziemy.
Albea. Ale zrobię Tymon ci ujęcie fajne. Wyglądałeś jak He-Man, prawda ludzie? Jak He-Man.
Power Rangers.
Jarzyna. Jarzyna film. Proszę bardzo. Darmowa reklamka. A? Maluszek. Jarzyna film.
Daj 2.
Aż sam zerknę, o co chodzi później. Stokrota i chemia do sklepu. Będziemy mieli magiczne szyszki, żeby pachniało. Bo Tymon zaczął dzisiaj mopować i mop był stary i śmierdzi w całej firmie. Ła! Ła! Monsieur? Tak wygląda szyszka. Młody, będziesz miał szkolenie z szyszki. To jest szyszka. Proszę bardzo. I robisz tak. Jak śmierdzi. <laughs> Jak śmierdzi, to robisz tak.
No czemu to takie puste jest w środku?
Nie jest wkład. Jak puste.
No takie leciutkie jest.
No jest leciutkie, małe. Kupiliśmy jakieś tam wkłady. Myśleliśmy, że to do góry pociągnij, nie kręć.
No.
Młody, zademonstruj, że szkolenie zaliczyłeś. To jest urządzenie.
To musi być do góry? Już może być bok.
Patrz, kurde. Umie.
Umiem.
Monsieur in post, Monsieur in post. O, dzień dobry, panie Odyńcu.
Tak?
Monsieur in post przyjechał, monsieur. Pakujemy.
Ja będę tak gdzieś.
Patrz, <laughs> nawet Maciek już tutaj.
Patrz.
O, co to było?
Oj, to nie nasza paczka.
Telefon! To nie nasza paczka, to telefon. Monsieur in post.
Dawaj, dawaj, bo mało.
Czytam wasze komentarze z dzisiejszego filmu i tutaj Veni Vidi 818, zarąbisty pomysł. Czemu ja na to nie wpadłem wcześniej? W busie coś takiego chciałem zamontować, a w sklepie nie? Jak? Nie wiem, jak my na to nie wpadli. Jaca, zobacz tam na filmie, że tam jest 67 razy 8,5. Jest na filmie jak nic.
Tam coś.
My mamy podgląd.
Zostawili tak kartkę.
Tylko Tymon nie zainstalował aplikacji. Młody mówi, że pan z DPD się chwalił, że taki pyłek od 3 lat codziennie sobie przygotuje i 3 lata nie chorował?
No.
No ja też nie choruję poza zapaleniem opon mózgowych. <laughs> My z młodym nową zabawkę, dyndołek. Wzmocnienie uszu z 800.
Weź to tu schowaj stąd.
Teraz kapka z żmudnej roboty z pinpointerami, z kartami gwarancyjnymi. W zasadzie już kończę, mam jeszcze dwa. Co to się stało, młody?
A wiesz co, będę szukał teraz tak od dzisiaj.
O, o.
To jest taki...
Odwrotnie młody będzie szukał. A da się. A kto powiedział, że się nie da?
Da się, nie? No.
A kto powiedział, że się nie da?
To mnie to...
No to chyba tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Nara, młody!
Miłego pa.
3 minuty zostały. Poczytałem te komentarze. Deszcz pada. I zmotywowaliście mnie, żeby sobie tego żarcia takiego przetworzonego nie kupować, tylko robić sobie coś samemu. Przecież ja tego nienawidzę. Ale jadę po wagę do Mediamarktu. Taką wagę kuchenną, tak? No i jakieś warzywa kupię, te kawałki mięsa. Ja nic innego nie umiem. Coś tam, coś tam. Tych warzyw można dużo jeść. Będę se to warzył, będę se to gotował tam. Ciekawe, czy dostanę tutaj wagę kuchenną. Jest jakaś waga, ale ja zapomniałem, że ja dzisiaj mam obiadek, bo jest mamusia.
Halo?
Mamo, rzuć mi klucze do kobyły.
A, dobra, już.
Mamo!
Przez klatkę.
No przez klatkę. Mamo, pić! Picie rzuć! Picie rzuć! Ja wchodzę na pierwsze piętro, teraz na drugie, a tu na całej klatce pachnie pieczenią. Z kminkiem. To tak wonia, że nie wiem po prostu. Wiesz, jak to na tym wonia?
Zajebiście. Na klatce. No dobrze.
No, wiesz, jak to wonia? Masz na lody.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Mama mówi, że jej patelnia nie przeszkadza. <laughs> Waga działa. W restauracji lepiej nie podają. Zaraz zobaczymy ziemniaczka z tą cebulką.
Oj, zazdrościcie. Oj, zazdrościcie. <laughs> Mięsko. I tak ziemniaki the best. Z tą cebulą. Pojedzone, godzina 18 i montaż. Witajcie serdecznie z mojej dżungli, w zasadzie z pustyni. Kolejnego dnia zima odpuszcza. Widzę, że tam solary w Kobyle już czarne całe. Mamy godzinę 10:20. Do późna montowałem i wstałem dopiero o 9:00 dzisiaj i teraz jestem ogarnięty i mogę działać. Chcę się pozbyć tego lustra i tu sobie kupić lustro. 58 na metr 10. 58 na metr 10. Dziś będą skarpetki w lejsy. Wstrętne szczury. Gołębie w sensie. Jak? Lodowisko. Lodowisko normalnie. 58 na 110. Zagrzę jeszcze raz to świecę i pokaż klasę. Pokazał klasę. Ostatnio nie mam problemów w ogóle z tym dziadkiem. Jak było to minus 15, to był problem, ale teraz w ogóle nie ma. Dziś moim głównym celem jest zrobić mocny trening. Bo 2 dni temu zrobiłem mocny trening. Wczoraj sobie obiecałem, że zrobię i wyszło jak wyszło. Dzisiaj trochę roboty odpuszczam. Chociaż vlog się kręci i będę musiał montować. Ale żadnych poszukiwań. Na Odyńce też jadę przy okazji, ale pierw do sklepu z lustrami. Jest coś takiego? Nie wiem, do Leroy Merlin jadę. W sumie Ikea jest. Może ta Ikea nie będzie taka zła? Zmieniłem zdanie i jadę na Odyńce, bo przecież można zamówić u jakiegoś szklarza czy u kogoś takie lustro na wymiar, a tak to się pewnie ciężko będzie na wymiar coś znaleźć. Młody na 100% ma jakieś sprawdzone firmy. No to jesteśmy na Odyńcach. Spokojnie, nie przejadę pana, się tak patrzał, jakbym miał go przejechać. <laughs> I teraz w tył. Hamujemy i są na miejscu. Dzień dobry! <laughs> Jestem już na Odyńcach. Trochę tutaj był harmider i teraz pan z InPostu przyjechał. Gdzie on jest? Gdzie jest? I tam stamtąd mamy te paczki nieść?
Tak.
Nie.
Tak.
Monsieur in Post jest. Monsieur in Post przyjechał. Monsieur in Post. Każdy coś ma. I pani z poczty też jest. Monsieur in Post, pani z poczty, no kto by pomyślał. Monsieur in Post nam przywiózł questów, bo nam się już skończyły prawie, że. Z pinpointerami. W końcu nie zostaną tylko różowe. Mam nadzieję, że tu różowych nie ma. Nic, rozkładamy. I płyny plus zestawy do czyszczenia monet i innych rzeczy. To wszystko idzie tutaj. Tu mamy te zestawy. I zaraz lepiej to wygląda. Tu mamy dzisiaj taki luźniejszy dzień. Młody teraz był... U lekarza byłeś?
Założyć holdera, no.
Założyć holtera, Boże, ten ma z tym serduchem. A? Się kurde...
Patrz, jaki mam. Nie będę się rozbierał, ale to patrz jaki.
Ty jakieś diody, co ty? Ja też muszę do lekarza iść, właśnie sobie będę do urologa zapisywał. Muszę sobie ten zbadać te dwa te takie te, bo to się już ten, wiecie, tam 2,5 roku temu chyba guzek lekki, trzeba to kontrolować. Coś w ten deseń, ale dobra, to... O i szklarnia, do jakiejś szklarni muszę chyba podjechać. Chciałem do Leroy jechać, ale jednak do szklarni. Jakikolwiek szklarz mi załatwi to lustro. Dobra, ja tam stąd chyba będę uciekał. Idę zrobić ten trening, co sobie obiecałem rano. Do domu, do domu. 14, a ja już do domu. Wtorek. Jestem już w domu. Jeden film zmontowany, renderuje się. Teraz puszczam jakieś coś dziwnego. Co tu puścić? Golden Maniek, Odkrywca, shortsy. Puśćmy na przykład. Puśćmy. Nie ma nic do oglądania, co jest grane. Historia. No to coś na głównej. No i trening. Trening, godzina 15:47, 2 godzinki oro. Oglądam jakiś dokument o Normandii koloryzowany. I skończyłem trening i się z wami żegnam. Ile? A, dobra, nawet nie ma tych statystyk. Czy będą? Godzina 40. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.